Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Dariusz Pogorzelski, miło mi Państwa powitać i zaprosić na Polski Punkt Widzenia. Zaproszenie do naszego programu dzisiejszego wieczoru przyjął ksiądz Stefan Moszoro-Dąbrowski, prałatura Opus Dei. Szczęść Boże, księże, witam.
Szczęść Boże wszystkich.
Księże, ksiądz urodził się w Argentynie i wychował się w Argentynie. Proszę powiedzieć, jak ksiądz przyjął tę wiadomość, że Ojcem Świętym został kardynał z Argentyny, Argentyńczyk?
Oczywiście pierwsza sprawa, zdziwienie niesamowite. Druga sprawa, radość taka. I mi przypomniałem sobie rok siedemdziesiąty ósmy, bo wtedy ja byłem w Argentynie na studiach i ja tam miałem, tam każdy ma przydomek i ja jako przydomek byłem oczywiście El Polaco, czyli Polak. I jak siedemdziesiąty ósmy rok, to wszyscy mi gratulowali, że właśnie jest papież z Polski. Otóż może trochę na inną skalę, ale w tych dniach to otrzymałem masa es em esów, wszyscy księża, znajomi właśnie wysyłają podwójne gratulacje, cieszymy się, że je, mamy papieża i z Argentyny.
Czyli można tak powiedzieć, że ksiądz miał swego papieża Jana Pawła drugiego i teraz ma swego papieża Franciszka.
No właśnie, tak jest. Oczywiście to jest nasz papież, ale to...
Tak, no oczywiście. Księże, a proszę powiedzieć, czy ksiądz się kontaktował ze swoimi bliskimi w Argentynie, z przyjaciółmi, z rodziną? Co oni, jak oni to przyjęli, tę wiadomość?
Oczywiście, że to przyjęli z bardzo wielką radością, nie? A więc to jest... No i to widać, widać w mediach, nie? To jest bardzo obecne, zaczęły się pojawiać. No i coraz częściej, praktycznie każdego dnia teraz otrzymuję to homilię, to jakaś anegdota, to jakieś wydarzenie. Nagle się okazuje, no, że odkrywamy bogactwo tego człowieka. Trzeba zwrócić uwagę, że, jak to powiedzieć, nie został, nie został wybrany dlatego, że ma jakąś niesamowity dorobek intelektualny. Ma tam kilka książek, duchowości większość, ale nie został wybrany, o moje pięć, włada pięcioma językami, ale nie, przecież są ludzie, którzy no, mają jakby nawet i więcej, znają tych języków. Nie dlatego, że ma wielkie doświadczenie w kurii, bo nie pracował tam. To właśnie pada pytanie, co jest w tym człowieku, że Duch Święty poprzez kardynałów, albo że kardynałowie chcieli, oczywiście pod natchnieniem Ducha Świętego go wybrać.
A jak ksiądz sobie odpowiada na to pytanie?
Otóż ja na to pytanie sobie odpowiadam i coraz bardziej jestem przekonany, że zobaczymy bardzo ciekawe rzeczy, że po papieżu z Polski, który był niesamowitą niespodzianką, później papież z Niemiec i teraz jest ciąg dalszy, Ciąg dalszy, który jest otwarcie na to, że w trzecim tysiącleciu Kościół, ja to sobie tak nazywam trochę, może taką argentyńskim podejściem, że to jest taki festiwal katolickości, a więc, że tak jak przedwczoraj mówicie o jakimś papieżu z Filipin czy Sri Lanki, to trochę taki żelazny wilk, to, to trochę jest było, a teraz to no na pewno coraz częściej będą tak konkretnie to jest zwrócenie uwagi na miejsce, gdzie pięćset milionów katolików mieszka.
Czyli na Amerykę Południową, na całą Amerykę.
Na całą Amerykę. Od, w, w Stanach Zjednoczonych pewno połowa już katolików to są hiszpańskojęzyczni albo pochodzenia.
Mhm.
Później mamy Meksyk, mamy Amerykę Centralną, gdzie jest dużo powołań. Ameryka Centralna są niektóre takie kościoły lokalne, które bardzo żyją. Kolumbię, Wenezuelę, Peru, no i Brazylia, które jest... Ja teraz czekam na... Szkoda, bo, bo bym, no może się skuszę, żeby pojechać na Światowy Dzień Młodzieży, nie? Bo na pewno to będzie, to będzie wydarzenie, a później wielkim wydarzeniem będzie, gdy y, Ojciec Święty Franciszek będzie w Luján.
No tak, to będzie wielkie wydarzenie, tak.
Luján jest taki sanktuarium przy Buenos Aires, którym Ojciec Święty Jan Paweł drugi był w osiemdziesiątym drugim roku. Dramatyczna sytuacja. Wtedy była pielgrzymka do Anglii, planowana, bardzo ważna, pierwsza. I nagle wybuchła wojna o Falklandy czy o Malwiny. I Jan Paweł drugi był, no, w końcu, jak tu, co tu zrobić? I zdecydował pojechać do Argentyny i być tam jeden dzień, taki strzał, a później był w Anglii.
Mhm.
I wtedy był w Luján. Później już jak był w osiemdziesiątym siódmym roku, to już tam nie powrócił.
Bo Luján to jest tak sanktuarium narodowe Argentyny, tak można to określić.
Tak, ja nie wiem, czy mamy czas, ale bym opowiedział taką anegdotę, bo jak Ojciec Święty był w osiemdziesiątym siódmym roku i tam był dłużej, to on pierwszego czy drugiego dnia mówi, a do Luján nie pojedziemy. I tam nikt nie podjął. I następnego dnia, no a może ten Luján? I zdecydowali, że samolot przy jakimś tam locie, bo tam były, się poruszali samolotem, to sanktuarium. Ale później ponownie powiedział i zdecydowano tą figurę z Luján przyprowadzić na pierwszy Światowy Dzień Młodzieży. To było w Niedzielę Palmową osiemdziesiątego siódmego roku. I wtedy tą figurkę przeprowadzono, to trochę tak jakby obraz Matki Boskiej Częstochowskiej przeprowadzono gdzieś, nie? Ale to co jest ciekawe, że historia tej figurki to jest, że trzy wieki temu, jak ona wędrowała na północ, to tak przynajmniej przekazuje historia albo legenda, że wozy się zacięły i nie mogli ruszyć tych wozów. A jak tą figurkę zdjęli, to, to się okazało, że i to czytali jako znak, że ta figurka musi tam zostać.
I to, co mówili Polacy w Argentynie, że Polak potrafił, że ruszył tą <laughs> figurkę, która... Tak,
A to też ma takie nawiązanie do cudownego obrazu Matki Bożej, też jasnogórskiej, bo też tam takie też są podania, że kiedy, tak, tak, podobne podania, kiedy też konie, którymi Szwedzi chcieli wywieźć obraz, nie chciały, nie chciały ruszyć i wtedy ten rozwścieczony żołnierz szwedzki miał, prawda, szablą pociąć twarz Matki Bożej.
tak, to są dość podobne podania, które tak, tak ruszyć, tak, albo nie mogły. Tak.
No to są takie, takie opowia, takie historie wspólne, jak się okazuje, dla, dla Europy i dla Ameryki. Księże, a jaki jest Kościół w, Amery- w Argentynie?
No, ja bym krótko powiedział, młody, młody, bo jest średnia wieku, jest dużo, jest dzietność w tym kraju i ogólnie w Ameryce Łacińskiej jest dzietność. Jest y, bardzo taka wielka serdeczność. Ja tak się zastanawiałem w tych dniach, bo to pytanie mi często zadawano i myślę, że najlepiej to jest opisać, że moje lata, pierwsze lata kapłańskie to były w Argentynie i doświadczenie było takie, że przy każdym spotkaniu z osobą, czasami przypadkowo, to mogłem bardzo łatwo przejść do rozmów bardzo osobistych i bardzo często to się skończyło spowiedzią. Coś, co, no, jesteśmy w kraju, gdzie jest dużo ludzi wierzących i katolików, ale to jednak nie ma, nie ma tej otwartości.
Mhm.
To nie, nie, to jest takie porównanie może bardziej, żeby pokazać cechy, że jest, że, że tam ludzie, że jest taka bardzo życzliwość i taka szczerość. Nie? To jest pewna cecha, no to widać też w tym, jak ludzie okazują swoje uczucia na zewnątrz.
Mhm.
Łatwo jest dotknąć takie tematy no, osobiste, jak jest rodzina, jak jest miłość, jak jest sens życia.
A pobożność, taka, taka pobożność.
Pobożność jest taka,
U nas jest bardzo głęboko zakorzeniona pobożność maryjna. A jak, jak właśnie w Argentynie?
no tam jest, jest bardzo mocna ta pobożność maryjna. Różni się, że ona jest bardziej przeżywana na zewnątrz. Jest dużo takich znaków, które nas troszeczkę ktoś by się krępował, że się dotyka figury, że się całuje, że są obrazki, nie? Na przykład w autobusach to są mnóstwo różnych obrazków, różańców i tak dalej, co tu by było, co nie oznacza, że ten człowiek jest bardzo, że on chodzi na mszy co niedzielę, a tych obrazków ma bardzo dużo. Czasami tam jest trochę zabobonów, może być negatywna rzecz albo mniej, no, że jest, no, że jest mniejsza formacja, jest mało księży stosunkowo. Myślę, że proporcje mogą być, że jedna czwarta w Polsce. Są wielkie diecezje, przestrzenie. Argentyna ma dziewięć razy powierzchnię polską, Polski, a ma mieszkańców nieco więcej, może pięć milionów więcej, ale powierzchniowo, także to jest, Księża muszą, no na parafiach oczywiście muszą być zaangażowani świeccy, ale są inicjatywy, które, no, które bardzo skutecznie, na przykład w Buenos Aires obecny papież, on tam prowadził taką, takie duszpasterstwo sakramentów i to po latach takiej katechezy wytrwałej to chrztów jest więcej, umocniona jest rodzina. Także
A księże, to jest, czy nadal Argentyna jest krajem misyjnym? Jak to można ocenić? Bo mamy wielu, wielu misjonarzy polskich w Argentynie, mamy ojców redemptorystów, którzy są, są w Argentynie, są księża ojcowie franciszkanie. Czy, czy to nadal jest, jak, jak to zrozumieć w związku z tym?
coraz bardziej w tym naszym świecie globalnym i mobilnym, szczególnie gdzie są, to misyjność no już praktycznie jest takim szyldem, który gdzieś jakieś kraje są misyjne, inne nie są misyjne, bo prawosławie na przykład się denerwuje. No Argentyny nie można nazwać misyjny, bo wszędzie są diecezje, jest to wszystko, Kościół jest tam no, w tym znaczeniu prawnym, kanonicznym, zakorzeniony od kilku wieków, no, zależy trochę od miejsc, tymi, ale jest, ale jest misyjny w tym znaczeniu, że są diecezje bardzo słabe, gdzie nie ma księży, gdzie potrzeba.
Zakorzeniony od kilku wieków, prawda? Gdzie, no tak.
Także na pewno znajdziemy obrazki z Argentyny, które mogą konkurować z misjami w Brazylii czy z Afryki. Ale też jest misyjny Buenos Aires. To jest to, co właśnie dzisiaj czytałem. Bardzo piękne teksty teraz Ojca Świętego Franciszka, to są stare teksty, w którym mówił, no y, musimy już przestać z taką, taką y, sposobem duszpasterstwa, że czekamy, żeby oni przyszli, to a my obsługujemy, bo trzeba wychodzić, bo to już koniec tego, że otwieramy drzwi i przychodzą, a więc y, na pewno będzie, y, będzie bardzo misyjny ten pontyfikat w tym znaczeniu, że trzeba wyjść z Ewangelią do ludzi.
Ksiądz arcybiskup, ksiądz kardynał, metropolita Buenos Aires do niedawna mówił, że właśnie że trzeba wyjść do ludzi i to była taka ewangelizacja wprost, że księża, misjonarze i osoby, które podjęły się tej ewangelizacji, wychodziły na ulicę do ludzi i rozmawiano o Panu Bogu i tego nikt się nie bał, nikt się nie krępował, tylko to była taka, nie wiem, może też z mentalności wynika, o której ksiądz mówił.
Jak najbardziej wynika z mentalności kilka. No właśnie w zeszłym roku przyjechał tu mój bratanek, który ma osiemnaście lat, z drużyną piłkarską. Grali tu, takie nie, niższe poziomy. Niestety przegrali wszystko, pomimo że z Argentyną, może tam wygrali jeden mecz, ale Ale to, co zwróciłem uwagę, to jest no, dobrze pobożny chłopak, który chodzi na mszy, się modli, spowiada się regularnie i tak dalej. I miał różaniec na szyi i absolutnie się nie, nie, ani nie krępował, ani nic. I to jest spotykane też, no tak, że co nie oznacza, że, że nie potrzeba w wielu przypadkach ewangelizować, ale podejmować jest łatwiej podejmować tego typu rozmowy. Co nie oznacza, że ten kraj, jak każdy inny, jest teraz pod mocną presją tych właśnie różnych kulturalnych pomysłów i majsterkowania wokół rodziny. Dzisiaj właśnie mieliśmy oświadczenie oficjalne Stolicy Świętej, mówiąc o oszczerstwach na Ojca Świętego, na pewne wydarzenia z lat siedemdziesiątych, gdy były rządy wojskowe w Argentynie. To jest bardzo skomplikowany i trudny czas. A to, co jest ciekawe, że te wszystkie rzeczy zaczę-, zaczęły się pojawiać w dziewięćdziesiątym piątym roku, gdy Ojciec Święty, wtedy arcybiskup Buenos Aires, zaczął przypominać władzom, że muszą brać odpowiedzialność za państwo, że nie jest zrozumiałe bieda, która jest w kraju, a stosunkowo niedawno były bardzo mocne napięcia, ale bardzo mocne napięcia co do małżeństw właśnie jednopłciowych i tego typu rzeczy, także
Ksiądz, mhm. Ksiądz kardynał Bergoglio bardzo mocno mówił, że legalizacja związków partnerskich, w tym homoseksualnych, i umożliwienie adopcji dzieci tym związkom, to jest przeciwko rodzinie działanie. I pani prezydent Kirchen, Kirchner, tak.
nawet moc, mocniej jeszcze mówił, wysyłając do księży listy, które w tych dniach <laughs> prasa to wszystko podaje, i do sióstr zakonnych, żeby się modlili, bo za tym stoi diabeł, tak jasno było.
I właśnie nawet w tych wczorajszym krótkim wystąpieniu i dzisiejszym Ojciec Święty mówi i o, o diable, mówi, że jest to siła, która jest. Nie, nie przemilcza tego, więc to też jest bardzo ważny i dla nas wszystkich też sygnał. I jest ten konflikt z panią prezydent. No, Ojciec Święty, znaczy kardynał Bergoglio do, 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 do niedawna jednoznacznie mówił. I natomiast być, ksiądz mówi, że to są też te działania władzy, które mają na celu skompromitowanie, próbę skompromitowania Ojca Świętego, tak?
Tak, do końca nie, nie, nie trzeba to łączyć bezpośrednio z władzą, bo to są konkretne, ja bym, nie ma sensu podawać, ale To są konkretne książki, pozycje jednego autora, który w dziewięćdziesiątym piątym się pojawił pod tytułem Milczenie, w którym zarzuca się mu, że nic nie zrobił.
Mhm.
Mało tego, że wydał dwóch jezuitów, którzy później, jeden zresztą jest, mieszka w Niemczech, a drugi pewno zginął. I że, że tam jest, ale to są sprawy, które dzisiaj właśnie czytałem świadectwa innych osób, które bronią bardzo mocno, a nie są to osoby Kościoła, tylko osoby też, które były w lewicowych ruchach, także, ale to jest temat na, na długi czas, żeby wytłumaczyć, jak złożona, bo my tu mieliśmy zimną wojnę, a tam jednak ta wojna nie była zimna w latach siedemdziesiątych, to była realna wojna.
Księże, ta wrażliwość społeczna, jaka jest w, w Ojcu Świętym, ona jakby kształtowała się też w związku z sytuacją, jaka jest w Argentynie. Tam no, też jest bardzo duże pokłady biedy. Argentyna po tym wielkim kryzysie, jaki był kilka lat temu, jakby ten obszar biedy jeszcze się powiększył. Ale z drugiej strony jest też jakby taka duchowość, duchowość Argentyńczyków i tam była ta czas tej teologii wyzwolenia, to w całej Ameryce Południowej.
Ja to bardzo krótko przedstawię.
Mhm. Jak to pogodzić, żeby nie...
Ja bardzo krótko przedstawię.
nie... Mhm.
Pierwsza sprawa, że Argentyna jest krajem bardzo bogatym. Bardzo bogatym. Nie? Jest dziewięć razy powierzchni Polska, ma zasoby, ma y, bardzo dobre, żyzne ziemi, ma, produkuje mięso, nie? Ale jest bardzo bogatym krajem. A systematycznie mniej więcej można wyliczyć, co siedem lat jest jakiś poważny kryzys. Ale poważny kryzys to oznacza hiperinflacja, że no, już ten kryzys teraz ponownie się zbliża. Za rok, dwa na pewno będzie kolejny kryzys ekonomiczny, zmiana kursu waluty i tak dalej. To wynika z y, bardzo złego zarządzania i wynika z tego, że jest korupcja, no, pewnej niedojrzałości no, y, państwa. I ja jak byłem teraz stosunkowo niedawno, to mnie dziwiło, że ta jakby debata polityczna jest dokładnie taka sama jak trzydzieści lat temu. trzydzieści lat temu, gdy był właśnie lata siedemdziesiąte, to była taka sytuacja, tak jak w Polsce, jeżeli ktoś był, można powiedzieć, z biednymi, z ludźmi, to się automatycznie jakby też odcinał od władzy, która była marksistowska, to w tych krajach była dokładnie odwrotnie. W sensie, że być z ludźmi oznaczało kontestować władzę i w jakiś sposób oznaczało być, albo przynajmniej razem z, być z ludźmi razem z marksistami. Trochę. I to konkretnie oznaczało, że trzeba było coś zrobić, trzeba było działać, angażować się w rewolucję, a ta rewolucja oznaczała walkę.
Walka, która była nakręcana z Związku Radzieckiego poprzez Kubę szczególnie. Trzeba mieć, pamiętać o tym, że obszar działania Che Guevara na przykład, który był z Argentyny, był, była Boliwia bardzo blisko. On zginął w sześćdziesiątym dziewiątym roku. Lata siedemdziesiąte były bardzo napięte i wtedy teologia wyzwolenia to była taka mieszanka duchu chrześcijańskiego, że ja muszę coś zrobić dla potrzebujących, a to, co muszę zrobić, to chwycić karabin i odebrać bogatym, czy podjąć walkę. Dobrze, ten temat bardzo złożony ideologiczny, bo ja to mówię w sposób bardzo prosty, został jakby rozbrojony intelektualnie, teologicznie przez kardynała Ratzingera i Jana Pawła drugiego, ale i później mamy trochę, dużo później upadek ideologii marksistowskiej.
No tak, oczywiście.
Ale to dopiero zaczęło się, osiemdziesiąty drugi rok jest pierwszy jasny dokument Stolicy Świętej na ten temat, a trochę wcześniej można powiedzieć pierwsza pielgrzymka Jana Pawła drugiego, siedemdziesiąty dziewiąty do Meksyku. Ale siedemdziesiąty trzeci, siedemdziesiąty dziewiąty obecny papież był prowincjałem jezuitów w Argentynie. I to były bardzo trudne lata dla niego właśnie, a to jest temat bardzo.
Za Ojcem Świętym stoją te właśnie trudne doświadczenia historii Argentyny, tej najnowszej. Też podobnie jak za Ojcem Świętym Janem Pawłem drugim ta historia, y, trudna historia w Polsce. Natomiast księże, na koniec naszej rozmowy, rozmowy chciałem krótko zapytać o Polonię. Jaka jest Polonia w, e, w Argentynie i czy ta Polonia przybliżyła w jakiś sposób Polskę obecnemu Ojcu Świętemu?
Tak, ta Polonia jest y, Polonia, która przyjechała w y, koniec dziewiętnastego wieku, czyli szczególnie Galicja, y, czyli obszary południa i, i to są ludzie, którzy byli na północy Argentyny, południu Brazylii. Jest taka Misiones, takie miejsce, gdzie były misje jezuickie i tam jeszcze są Polacy, którzy przyjechali ponad wiek temu. Później to było trochę, wtedy przyjechali z Włoch dziadkowie obecnego papieża. To, to były lata, w którym dużo ludzi, dużo, był wielki napływ imigrantów do Argentyny. Później było trochę Polonii, trochę ludzi przyjechało w latach trzydziestych i dużo po wojnie, przykład moich rodziców, którzy tam przyjechali w czterdziestym szóstym roku. Wśród tych, co przyjechało właśnie w tym okresie, było też dużo Polaków, Żydów. Także jest to kraj też, gdzie jest bardzo dużo. Po Stanach Zjednoczonych i po Izraelu jest miejsce, gdzie jest bardzo dużo Żydów i którzy mieszkają w Buenos Aires.
W Buenos Aires jest dość prężna Polonia Polska, tylko ona później nie została już zasilona w latach osiemdziesiątych, także praktycznie to już jest, no to jest towarzystwo starsze. Ale myślę, że w jakimś stopniu on na pewno miał kontakt w Buenos Aires albo w Kordobie. A to, co jestem pewny, że szczególny kontakt z Polską to jest Jan Paweł drugi i tym samym, że będzie na pewno w Polsce, żeby być w miejscach, gdzie był Jan Paweł drugi.
No, miejmy nadzieję, że Ojciec Święty Franciszek e, przyjedzie do Polski, bo już są informacje, że księża kardynałowie zaprosili Ojca Świętego, więc liczymy na to, że to zaproszenie będzie przyjęte. Księże, ja z kolei dziękuję za to, że ksiądz przyjął zaproszenie do naszego dzisiejszego programu i za wizytę w studiu. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem dzisiejszego wieczoru był ksiądz Stefan Moszoro-Dąbrowski z prałatury Opus Dei w Polsce. Dziękuję pięknie jeszcze raz. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na Polski Punkt Widzenia już jutro, tuż po wieczornym wydaniu informacji dnia. Teraz życzę Państwu dobrej, spokojnej nocy. Z Panem Bogiem. Dziękuję.